11 kwietnia 2019 roku na KUL odbyła się prezentacja nowych monet kolekcjonerskich Narodowego Banku Polskiego upamiętniających stulecie KUL, srebrną o nominale 10 zł i monetę złotą o nominale 200 zł.
Jest to wyraz naszej wdzięczności Banku Centralnego właśnie za te wspaniałe osiągnięcia.
Na rewersie złotej monety został umieszczony herb KUL, natomiast na awersie dewiza uczelni Deo et Patriae, Bogu i Ojczyźnie. Na rewersie srebrnej monety został upamiętniony ksiądz Idzi Radziszewski, założyciel i pierwszy rektor uniwersytetu. Na awersie również znajduje się dewiza uczelni, a wybita obok niej liczba 100 stanowi bezpośrednie nawiązanie do jubileuszu powstania KUL.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj została zaprezentowana moneta wybita na cześć naszego uniwersytetu z racji na jubileusz. To duże wydarzenie. Cieszę się, że możemy dzisiaj wspólnie prezentować, a jednocześnie cieszyć się wybiciem tej monety.